Witajcie, z tej strony MadWilli. W tym materiale znowu opening. Przekonaliście mnie, przeczytałem ostatnie komentarze. Ponoć z tych droższych pudełek jest lepszy drop, także sprawdzimy to. Otworzę piętnaście pudełeczek. No, niech będzie piętnaście, to będzie ponad milion. Także lecimy. Dramat. Ale to boli. O kurcze. O kurcze. Jest świetnie, dobra. Może mieliście jednak rację. Jeszcze gdyby tak jedna kula, to byłby sztos. Dramat. Słabo. Ale i tak już jestem zadowolony. Jedna kula może być. Ale jestem normalnie w szoku. pięć tysięcy złota. No nie wierzę, mieliście rację, kurczę. trzysta złota. E, jeszcze chyba sześć skrzynek. T czternaście. T czternaście miałem, jaka jest rekompensata? Zobaczmy. Pół miliona kredytów. Słabo. Jeszcze cztery skrzynki. Przedostatnia. Kamuflaż. I ostatnia skrzynka. No a raczej ostatnie pudełko. Uwaga. Słabo. Ale i tak jestem bardzo zadowolony. Dostałem i pięć tysięcy złota, i śnieżną kulę. Ale śnieżną kulę otworzymy sobie już w oddzielnym materiale. Także to by było na tyle. Chciałbym podziękować osobom, co pisały mi właśnie w komentarzach, że z tych droższych pudełek jest lepszy drop. Ja tak faktycznie miałem, za co bardzo dziękuję. Także to by było na tyle. Widzimy się już niebawem w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć.